Witam, Pasieka u Zbyszka. Dzisiaj jest 18 czerwca, jest już po histolizie, więc chciałbym założyć lokówki. No i może na tamte resztę wolnego miejsca zrobię coś takiego, że wkleję tam na pozostałe wolne miejsce wkleję mateczniki z ramki, która została poddana do innego ula od tej właśnie reproduktorki. Żadnym sposobem nie idzie założyć lokówki, to wtedy zostaje troszkę węzy takiej, nawet delikatnie tutaj pooblepiać. Tak, i wtedy ma być. Siedzi elegancko. To jest najlepszy sposób na lokówkę, żeby siedziała. Jedna pszczółka się denerwuje, ale na razie mi nic nie robi. Będę musiał pójść po kapelusz. Bo mam kapelusz, nie myślcie sobie, że nie mam. No i tyle. I na chwilę zamykam, później zobaczymy jeszcze inne mateczniki i będę starał się je tu poddać.